Cześć siemaneczko, dzisiaj nagrywam Q and A. Pierwsze pytanie od Zebra jeden, jeden, dwa, trzy, cztery. Jakie jest twoje ulubione danie? Pomidorowa. Kolejne pytanie. Ktoś spoko. Jaka jest twoja ulubiona gra? Among Us i Farming szesnaście. Kolejne pytanie. Brawl Stars czy Fortnite? Co wolisz? Brawl Stars czy Among Us? Among Us. Kolejne pytanie. O Among, Among Usa. Kiedy się urodziłeś? dwa tysiące ósmy rok. dwudziestego drugiego czerwca. Ziomek, kolejne pytanie. Ziomek jeden, dwa, trzy. Od kiedy nagrywasz na YouTube? Od dwa tysiące osiemnastego? Nie, dziewiętnastego. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku nagrywam. Od stycznia. Kolejne pytanie. Czy masz TikToka? Nie. Od kiedy znasz Mateusza? Od przedszkola. Kolejne pytanie od Mateusz T V. Ile chcesz dobić subów do końca roku? sto. sto, sto dwadzieścia. Czy będziesz robił daily? Zobaczę. Mam w planach, ale nie jestem tego pewien. Jak tak, to czekajcie. Kolejne jest pytanie. Daj suba, subika. I jaki jest twój ulubiony youtuber? Kruszy? Kruszwil. Kruszwil. To by było na tyle. Na razie.